Kolejny popularny youtuber, jamjestjakub, w krytyczny sposób wypowiedział się na temat serwera Tobiasza i wycieku danych, IShowSpeed o ponownym przyjeździe do Polski, twórca doktor Pablo zbudował własny roller coaster, Wojtek Gola chce pozwać cały internet, niespodziewany powrót wielkiego polskiego kanału, a na koniec mam dla was wiele więcej ciekawych newsów ze świata, no i YouTube'a. Zostaw teraz lajka widzu, a zapewniam was, że będziecie mieli co oglądać i wystarczy dziewięćset łapek w górę, a kolejny odcinek dostaniecie już za dwa dni, więc dawajcie, pokażcie znów moc i znów rozwalmy system tak jak ostatnio. I subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem, a będziecie już zawsze wiedzieli o wszystkim, co się dzieje. No i co, wbijamy trzydzieści tysięcy do końca tych wakacji, a z twoją pomocą ma szansę się to udać, także wiecie co robić. A dzisiejsze newsy niestety zaczniemy od przykrego tematu. Dotyczy on dokładniej katastrofy samolotu w jednym z polskich miast, dokładniej w Gdyni. Maszyna, która rozbiła się na gdyńskim lotnisku, należała do skrzydła lotnictwa szkolnego. Do zdarzenia doszło w czasie treningów do sobotnich pokazów. Samolot wykonywał różnego rodzaju akrobacje na niewielkim pułapie. Nagle zaczął pikować. Pilot nie zdążył uniknąć zderzenia z ziemią. Rozbił się na płycie lotniska. Jak się również dowiedzieliśmy, pilot nie podjął próby katapultowania się. I niestety sam lot zakończył się tragedią. Wyrazy współczucia dla rodziny. Teraz coś o tym, co ma aktualnie miejsce na TikToku, lecz nie tylko, bo w zasadzie w całym internecie. A jest to mocne, lecz zacznijmy od początku. Zapewne wiecie, a jeśli nie, to już wam mówię, że wokół Wojtka Goli od naprawdę długiego czasu krąży mem o treści tego, że jest biseksualny. I nie ma co ukrywać, Wojtek ewidentnie nie umie sobie z tym poradzić z uwagi na jego działania i wiele prób, które podjął do uświadomienia wszystkim, że tak nie jest. Ale zapewne również każdy z was wie, jak działają memy, no i jak działają ludzie, którzy je robią. No raczej właśnie ich nie interesuje to, jak faktycznie sprawa wygląda i jak wygląda prawda. No i krótko mówiąc, działania Wojtka Goli wraz z jego dwudziestostronnicowym dokumentem wywołały odwrotny efekt dla internetu, przez co po prostu mem rozkręcił się jeszcze bardziej. Lecz to, co teraz ma miejsce, to jest dosyć dziwne, bo jego zdjęcie jest ustawiane na większości kont w Polsce. Przez to dosłownie na obojętnie jakiego TikToka traficie, zapewniam was, że pod nim lub w nim znajdziecie jakieś nawiązanie co do tej sytuacji, chociażby w komentarzach. No ale właśnie, powstały też nowe memy i niektóre są całkiem śmieszne, nie powiem. Lecz jak sam Wojtek aktualnie napisał, chce szukać osób, które po prostu takie coś robią, ale problem jest jeden, że aby temu zapobiec, musiałby pozwać cały internet, chyba tak też chce zrobić, także ciekaw jestem jego dalszych działań. A teraz jeśli ty chcesz pojawić się na naszym ekranie tuż za mną, to w komentarzach napisz hashtag Sigma, no i wtedy możesz pojawić się na ekranie tuż za mną, tak jak właśnie te osoby, które teraz widzicie. A w dodatku jako bonus dzisiejszy wleci coś naprawdę mocnego, także polecam serdecznie oglądać film do końca, bo będzie ciekawie. Teraz warto powiedzieć coś odnośnie ostatnich transmisji Tidzimiego, które miały miejsce, bo zdecydowanie tego, co się na nich wydarzyło, nikt by się nie spodziewał, a jednak się wydarzyło. Dokładniej chodzi tutaj o masowe i potężne donaty cały czas w zasadzie od tej samej osoby, która Tidzimiemu w zaledwie dwa dni wysłała tak po prostu dwadzieścia tysięcy złotych. I wiecie, teraz powiecie, no nieźle wysłać sobie tak o dwadzieścia tysięcy kilka dni. Jednak wiecie, zapewne ktoś starszy, powiecie, że ktoś bogaty, no, tu nie można zaprzeczyć. A jak się okazuje z nieoficjalnych informacji, wiemy, że sam Games Warrior, bo taki ma nick ten donator, ma zaledwie siedemnaście lat. No a jeszcze wczoraj live kończył się łączną sumą ponad jedenastu tysięcy złotych wysłanych przez jedną osobę. Jednak ten dzisiejszy jeszcze się nie skończył, a ma już ponad dwadzieścia tysięcy złotych na celu. Także no jest po prostu to grube. Dla mnie po prostu mocne, bo ja największego donata w życiu, jakiego dostałem, to może jakieś pięćdziesiąt złotych. Więc dlatego też nie dziwię się reakcji Tidzimiego właśnie na te donaty. Powrotów youtuberów na YouTube'a, jak sami wiecie, jest dużo. Dzieją się one mimo wszystko często i są czasem bardziej, czasem mniej spodziewane. Jednak często jest również tak, że niektóre porzucone kanały po naprawdę dobrych kilku latach bez żadnych wyjaśnień wracają. I tak właśnie wygląda sprawa z kanałem Mniej Więcej. Chodzi tutaj dokładniej o kanał, którego założycielami jest Ignacy oraz Mandzio. I dawniej, dokładniej w latach dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście, robili oni naprawdę na nim potężne liczby. Sam kanał zresztą aktualnie liczy ponad osiemset tysięcy subskrypcji, także no naprawdę dużo. Trzy lata temu poinformowali oni o samym końcu całego programu. Lecz właśnie wczoraj naprawdę wielu widzów subskrybujących ten kanał i czekających na powrót zapewne zaskoczyło się ich niespodziewanym powrotem. Dokładniej wrócili oni wraz z filmem Spróbowaliśmy wszystkie Papaj. Tak, sam film obejrzałem i jestem w stanie stwierdzić, że w zasadzie sam styl został zachowany sprzed właśnie tych kilku lat, czyli raczej spokojne i luźne testy, dlatego też zapewne przyjemnie oglądało się nie tylko mi ten materiał, no bo osiągnął on naprawdę przepotężne liczby w zaledwie dobę po publikacji, także no te liczby są naprawdę zaskakujące, jak na to, jak długo ten kanał był totalnie nieaktywny. Za to aktywny i to bardzo jest doktor Pablo, czyli youtuber, o którym to już mogę wam powiedzieć, że wiele razy wam mówiłem w newsach i tym razem również właśnie o nim mowa. I jego kolejnym projekcie, który w zasadzie budowli, którą wymyślił i co lepsze faktycznie na tym filmie postawił. Chodzi tutaj dokładniej o własny roller coaster. Tak, jest to prawda. Zresztą jak sami teraz widzicie, no wygląda to naprawdę przepotężnie, a co lepsze, to jeszcze nie jest efekt finalny, bo jest to dopiero pierwsza część samej budowli, bo finalnie to właśnie on będzie na tym rollercoasterze jeździł. I nie ma co ukrywać, Pablo aktualnie realizuje marzenia dosłownie niejednego z nas z dzieciństwa. Sam wiem, bo wiecie, no Wiem, o czym się marzyło za dzieciaka. No a to jak z wielką pasją i jak z takim szczęściem wręcz to robi, realizuje te projekty, no to wiecie, to jest po prostu niesamowite. Jak dobrze to robi, to dla mnie też jest niesamowite. Jest to po prostu naprawdę wyróżniający się twórca na polskim YouTubie, no i mam nadzieję, że więcej osób będzie brało z niego przykład. No a tak samo wielu, co prawda tym razem graczy, dokładniej Brawl Stars, czekało zapewne na powrót megaboxów do samej gry. No i właśnie jakiś czas temu mówiłem wam o tym, że twórcy ogłosili sam powrót właśnie megaboxów w postaci eventu, który to właśnie od kilku dni w grze jest, przez co finalnie megaboxy wróciły do gry po dłuższej nieobecności. I co ważne, warto się nimi nacieszyć przez najbliższy czas, bo niestety zapewne wraz z końcem eventu z samej gry znikną. Jednak ja mam wielką nadzieję, że twórcy gry dadzą im kolejną szansę, bo uważam to za wiele lepszą rzecz od Stardropów, nie ma co ukrywać. I wydaje mi się, że taka opinia góruje właśnie nad tymi, które twierdzą, że Stardropy są lepsze. Ale to może właśnie dlatego, że patrzę na to wszystko poprzez stare czasy Brawl Stars, bo to wtedy właśnie w tą grę grałem najwięcej. Ale jestem ciekaw, co wy sądzicie o samym powrocie. I dajcie znać, czy mieliście szansę już je otwierać, a może dropnęło nawet wam coś fajnego. Piszcie śmiało w komentarzach, chętnie poczytam. W ostatnim filmie mówiłem wam o tym, że MrBeast jako pierwszy człowiek na ziemi przekroczył liczbę trzystu milionów subskrypcji na YouTubie. No i co ciekawe, dalej się nie zatrzymuje, jeśli chodzi o sam content, bo wrzucił on tym razem jakiś czas temu zapowiadany film z innymi youtuberami. Oczywiście tymi największymi i najpopularniejszymi za granicą. Samych twórców w filmie okazało się być pięćdziesięciu, a walczyli oni dokładnie o aż milion dolarów, ale co lepsze, dla swoich widzów. A co najlepsze, w pierwszym wyzwaniu mogli oni wyjść na przykład tymczasowo poza linię i mieć szansę poprzez trafienie piłką do kosza i wygrać Cybertrucka dla swojego widza. Lecz oczywiście samych wyzwań w filmie było o wiele, wiele więcej i nie muszę wam chyba mówić, że jak każdy film Jimmy'ego, ten również był naprawdę gruby. Jednak ten film jest akurat według mnie dosyć wyjątkowy i w zasadzie też można uznać go za świetny, bo w stu procentach pieniądze i nagrody trafiały tutaj do widzów. To jest właśnie to, co charakteryzuje MrBeasta. Teraz porozmawiajmy sobie na temat zdarzenia, do którego doszło wczoraj, mianowicie Donald Trump został postrzelony podczas sobotniego wiecu wyborczego w Butler w Pensylwanii. Były prezydent U S A padł na ziemię podczas przemówienia, trzymając się za głowę, po czym został eskortowany do swojego pojazdu przez agentów Secret Service. Wszystko z nim w porządku, przekazał sztab kandydata republikanów. Jak poinformowała w wydanym oświadczeniu Secret Service, oddał kilka strzałów w stronę sceny podwyższonego miejsca poza miejscem zgromadzenia i został z***y. Dodała, że zginął jeden z uczestników wiecu, zaś dwie kolejne zostały ranne i są w stanie krytycznym. Niestety naprawdę słaba sytuacja, no, no bo szkodę ponieśli niewinni ludzie. No a za To najbardziej niebezpieczne, do czego może dojść podczas takich publicznych wystąpień. To jest naprawdę za to dosyć śmieszny temat, bo tyczy się on dokładniej dwóch twórców, jak się akurat złożyło, śmieszny temat. Tyczy się on śmiesznego i Narfa. V Narfa czy Narfa, nie wiem, będę czytał Narfa. No, w zasadzie to nawet nie poruszałbym tego tematu, gdyby nie film, który został wrzucony dzisiaj na kanał Narfa. No i właśnie, być może natknęliście się na film śmiesznego sprzed kilku dni, gdzie to zbudował on wielki park wodny w domu. Tak, Narf też takie coś zrobił. I powiem wam, dlaczego jest to śmieszne. No a dlatego, że oglądając te dwa filmy, a tak też zrobiłem, cały czas miałem takie coś, że gdzieś już to widziałem. I wcale nie chodzi o to, że filmy są obydwa perfidnie podwalone z zagranicy. Nie o to chodzi. Po prostu są tak podwalone, że zrobione tak samo. Dosłownie. <laughs> W sensie chodzi bardziej o sam schemat tego filmu. Ale mógłbym wam wymienić już to w sumie z pamięci, co oni tam robili na tych filmach. Tak samo, inspiracja w zasadzie kopia miniaturek obu filmów nastąpiła od zagranicznych twórców, bo tak, mowa tutaj o dwóch twórcach. Śmieszny wziął od innego twórcy i Narf wziął również od innego twórcy. Jednak najszybciej z zagranicznych twórców zrobił to Ben Azelart. No i dobra, jeśli robicie faktycznie tak mocny i tak niesamowity park wodny, to dlaczego wtedy nie umiecie zrobić faktycznego i prawdziwego zdjęcia, tak jak to wygląda, albo chociaż w jakimś przybliżeniu, na miniaturkę? Przykładem do tego, że w tym kontencie budowniczym, powiedzmy, można właśnie tak zrobić, że wrzucić po prostu zdjęcie realne, jak to wygląda, albo chociaż podobne w jakimś stopniu, no to na to przykładem jest nawet doktor Pablo. Zauważcie, że on po prostu nie kłamie co do miniaturki i faktycznie tego, jak to wygląda na filmie, bo po prostu robi to dobrze, w sensie bardziej określa to w dobry sposób to, co faktycznie zbudował. Ale ciekawy zbieg okoliczności kradzieży filmów w tym samym czasie. Teraz za to naprawdę coś miłego i przyjemnego, bo tyczy się to prawdopodobnie kolejnej wizyty iShowSpeeda w Polsce. No bo jak sami zapewne wiecie, Speed w Polsce zdążył już być w zasadzie medialnie dwa razy, z czego zobaczyliśmy naprawdę aktualnie już ikoniczne live'y, no a urywki z nich dalej gromadzą naprawdę ogromne liczby w całym internecie. Jednak teraz, jak sam mówi, jeszcze raz chce odwiedzić nasz kraj, bo jak sami wiecie, od jakiegoś czasu realizuje on podróż po wielu krajach na świecie, odwiedzając nie i robiąc z nich live'y na YouTubie. Jednak bez dwóch zdań Polska jest jednym z lepszych, które Speed odwiedził i jak wielokrotnie sam wspominał. No a na jednym z ostatnich streamów wspomniał dodatkowo, że pod koniec podróży na ostatni dzień chce zawitać właśnie do Polski po raz trzeci.
L Riz, back to Poland. Yo, chat, I'm not gonna lie, bro. I'm thinking about, yo, chat, I'm thinking about on the last day, the last day I'm in Europe, y'all, I'm thinking about going back to Poland, bro. Let me know if that's a W or L, bro. I'm thinking about going back to Poland on the last day, bro.
On the last day, I'm thinking about going back to Poland, bro. Hi, bro. I really think I should go back in Poland and really experience that.
Także myślę, że kontentu w najbliższym czasie z jego strony będzie naprawdę masa, nawet jeśli chodzi o Polskę, mimo że samej dokładnej daty jeszcze nie znamy, ale myślę, że w niebawem poznamy. Teraz przejdźmy do głównego tematu dzisiejszego filmu, który tyczy się ostatnich wypowiedzi youtuberów o samym serwerze Tobiasza i głównie o problemach związanych właśnie z nim. Tak, mowa tutaj ponownie o samym włamaniu i wycieku na rapach, który miał miejsce już naprawdę wiele, wiele miesięcy temu. No ale mimo tego to swoje skutki ma po prostu w całym community, jeśli chodzi dosłownie o wszystkie serwery w Minecrafcie. I nie ma co ukrywać, że na pewno jeszcze na bardzo długi czas to community będzie miało po prostu ciężko. Jakiś czas temu mogliście słyszeć o takiej pierwszej, bardziej ostrej wypowiedzi jednego z minecraftowych youtuberów na temat rapów i samego wycieku danych. Jednak teraz doszło do kolejnej, tym razem wypowiedzi Jam jest Jakuba, czyli naprawdę dużego twórcy, który to w swoim najnowszym filmie postanowił wyrazić swoje odczucia co do całej zaistniałej sytuacji.
Trzeba to też głośno powiedzieć. Wszystko zaczęło się pieprzyć po wycieku na serwerze Tobiasza, czyli Rapy. Gdyby nie cała ta sytuacja, to zapewne to community serwerów Minecraft nie byłoby aż tak zepsute, jak jest aktualnie. A co zaskakujące, pomimo tego, co się wydarzyło, ludzie dalej ufają i grają tam, co mnie, no, nie przestanie zadziwiać.
No i ja tu w stu dziesięciu procentach z Jakubem mogę się zgodzić, bo mimo tego wszystkiego rapy na przykład aktualnie cały czas górują, jeśli chodzi o polskie serwery i zajmują po prostu najwyższe miejsce. I teraz ktoś powie, no Jakub tak mówi, bo boli go dupa, że jego serwer tak się nie rozwija i nie ma tylu graczy. To szczerze mówiąc myślę, że raczej nie, bo fakt faktem wszystkie serwery na tym straciły, a najwięcej oczywiście gracze. A w zasadzie sama reakcja całego serwera Tobiasza, jak ponad pół roku temu wam mówiłem, no po samym włamaniu była po prostu znikoma i wielu nawet nie wiedziało, co zrobić. A mimo tego ludzie ponownie zdecydowali się zaufać samemu serwerowi. I wiecie, no zdania mogą być różne. Jeden powie, że miało to miejsce raz, to może mieć miejsce kolejny raz. No niby okej, prawda. Z drugiej strony zapewne jeszcze bardziej zabezpieczyli serwer, czyli może nie będzie miało to miejsca, ale może będzie miało miejsce. No a z kolejnej strony tak naprawdę na jakimkolwiek innym serwerze takie włamanie również może wystąpić i może wystąpić również z niego wyciek. Więc no moje odczucia co do tego wszystkiego są raczej mieszane, no ale bez dwóch zdań skutki całego zdarzenia, całego wycieku jeszcze na naprawdę długi czas zapewne pozostawią swoje piętno na wszystkich serwerach. Ciekaw jestem natomiast, co wy o tym sądzicie, także dajcie znać w komentarzach, chętnie poczytam wasze opinie co do tej całej sytuacji. Tak, to jest ten moment, widzowie, bo rozwaliliście system ponownie, pokazaliście siłę i wbiliście ponad tysiąc lajków w zasadzie w kilka godzin. Także dotrzymuję słowa i teraz wlatuje siedemdziesiąt siedem losowych osób, które w poprzednim odcinku napisały dany hashtag. I pamiętajcie, że w tym odcinku napiszcie hashtag Sigma, a również przygotuję dla was w następnym coś ciekawego. Więc co, szukajcie siebie za chwilę na ekranie i może akurat wy tam się znajdziecie.